Cześć, siemanko, dzisiaj jesteśmy u papug. Jak widzicie, co? <clears throat> Najpierw jak ten, to damy im chleb. Chleb już im tutaj daję. Poczekajcie. Dobra. Tak. Tutaj dajemy. Tu możemy zamknąć. Teraz tu otwieram i muszę tą wziąć foremkę. O, widzę, że tutaj jest więcej foremek. O, znalazły się. Kiedyś szukałem. I widzę, że są już dwie. Mam. Dobra, mam dwie. Będę sprzątał tą klatkę. To się wszystko okaże, ile było. Dobra. Tak, tak. No. Teraz tak, muszę im dać jeszcze jedzenie. Jedzenie, o, widzę, że już je. Widać, że głodne. Dobra. Sprawdzamy. Muszę im dolać picie. Tutaj im jedzenie wymienimy. Hop. Tutaj na moim stoliczku. Tak. Tak. Kładziemy tutaj. Jak widzicie, jeszcze kratki są niezałożone. No, ale założę, nie wiem kiedy. Dobra, to mamy. Daję mi jedzenie. O, babeczkę dostanę taką. Pierniczek czy coś takiego. I chciałbym wam coś powiedzieć. Tylko poczekajcie, żebym nie wysypał. Dobra. To tak. Jak oglądacie ten film, to jest już poniedziałek. Nie. Tak, poniedziałek nagrywam, a we wtorek to będziecie oglądać. I cały tydzień spróbuję zrobić daily filmy przez tydzień. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ale chyba zobaczymy. Dobra, jeszcze tutaj musimy dać. Tak, no. Zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie to chyba dobrze. Kolejny ten musimy dać im jeść znowu. Nasypuję. Nie nasypuję, tylko tak bierę i ten. Ten film będzie z dwóch części się Ten. Drugą część nagram jutro rano, czyli we wtorek. Wtedy co będziecie już oglądać to. Drugą część rano. No i to będzie też o papugach i o kurach, jak wypuszczamy je. No. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra. Tutaj muszę sobie otworzyć klapę. Czekajcie. Tylko wsadzę. Wiem, że nic nie widzicie, ale tu muszę przytrzymać. No. Jeszcze muszę nalać im wody. A może w sumie zrobimy teraz. Muszę tutaj przycisnąć. Hop. Dobra, jedno mamy. O, budka coś się... Dobra, drugą też mamy już. Dobra. I pokażę wam, jak nalewam picie. Mam tu butelkę. Butelkę i robię tak. Przytrzymam se tu. I leję. Aż się będzie wylewało. Oj. Jak się już będzie... O, wylewa się. Przestaje. Teraz kolejny. Dobra, wylewa się już chyba. Tak. No i co? Zatyczki. Tutaj. Czekajcie. Dobra, trzeba sprawdzić, czy dokładnie, bo może papugowce mogą otworzyć i uciec. Ale na pewno nie te papuszki, ponieważ mogą tamte uciec, albo te. Bo te są wielkie. Tu mają picie, tu mają picie. Dobra. Tutaj odkładam. Tutaj jeszcze im wystarczy na ten moment. No i tak. Tutaj muszę zgarnąć. Wczoraj zabrączkowałem papugi te właśnie tutaj. Te tutaj. Czyli samice, samice, ponieważ są młode, jak wylecą, to nie będę wiedział, które sprzedać. No i co i dalej. No i chyba tyle do powiedzenia miałem. Kolejną część chyba zobaczycie już jutro. No zobaczycie, bo jutro będę ją nagrywał. Jutro ją będę, tutaj jeszcze zakryję. Jutro ją będę rano nagrywał. Szybko daję tytuł, opis, no i szybko zmontuję. No i o 16:15 już będziecie mieć. Wtedy co będziecie już oglądać. No i zachęcam Was do Do czego? Do subskrybowania mojego kanału. Zostaw łapki w górę. Łapki w górę i co? I wpaść na mojego Instagrama. Hodowla podłoga zwierzęta 1. Ale też będziecie mieć link w opisie. A jak nie będziecie mieć, to sprawdźcie sobie na kanał, informacje. Tam będzie na pewno. Już jest pewnie gotowy. No. No i co? Drugą część zobaczycie już jutro. Do zobaczenia. Elo. Siema, jest kolejny dzień. I co tam? Jest 7:14 i otwieramy sebrytki. Dobra, otwieramy tutaj. Jak widzicie, już są tutaj. O. Otwieram. Dobra, otwarte mają. To im zostawiam, niech sobie wychodzą tutaj na wybiegu. Dobra, idziemy kolejny otworzyć, bo to nie jest tylko jeden regał. Tu jest drugi regał. Dobra. O, patrzcie, już wyszły. Za chwilę będę wychodzić. No, tam są kury. O, już wyszedł. Tu wychodzą już. No, chyba wszystkie. Nie wiem. Raz, dwa, trzy, cztery, 10, 11. Wszystkie są. O, kogut pieje. Czekajcie. Idziemy zobaczyć do kurnika, czy mają jedzenie, picie. Hop, to jest ten nowy kurnik, co wtedy mówiłem kiedyś w odcinku. Dobra, muszę im nasypać jedzenie. A to zrobię poza filmem. Picie to ja uzupełnię, to też. Wszystko uzupełnię. Dobra. No i tak. Tu są budki. Tak. Tutaj są zasłony na te okna. To będzie jeszcze na zimę robione. Tylko na razie ten. A w przyszłości możliwe, że będą papugi. Ale to zobaczymy, co będzie. No i są drabinki, pitka, piasek z takimi kamyczkami. I tak samo tam wygląda. Dobra. Wychodzimy. O, już patrzcie, już chodzą. Dobra, tu zamykam.
Dobra. I co? Trzeba iść do papug. No i tam są. No. No i tak. No i co mam do powiedzenia? Nic. Chyba przechodzimy za chwilę do papug. Dobra. Jeszcze chwilę. O, jak pieją. <clears throat> Ja też trochę chory jestem. Jest wtorek. Godzina 7:15. A ja otworzyłem, no i co, idę do papug. Dobra. Widzimy się za chwilę. Już jestem u papug. I co? Tutaj papugi już dostały jajko rano. Chyba o 6. Nie wiem o której, czy o 5. No. Przyszłam zobaczyć, czy mają jedzenie, picie. <clears throat> Tu mają, to nie zmieniam im na chwilę. Tutaj mogę nimfom zmienić. I właśnie to chyba zrobię. Nie bójcie się. A jeszcze to muszę wziąć do domu, żeby umyć. Co ja robię? Ojejku. Czekajcie. Dobra. Trzeba to otworzyć i napełnić. Dobra. Dobra, mam. Jak ktoś nie widział jeszcze wczorajszego filmu, to zapraszam do obejrzenia. No. No i tak. Dobra. Otwieram. Dobra.
Jedną ręką to się tak nie da zamknąć tego. Ale dobra, spróbuję. Dobra, mam wszystko. No jakby ktoś nie wiedział, to ten film, co ten, to jest ciąg dalszy wczorajszego. No. Ojejku. Dobra, mamy wszystko. Jeszcze jedno. No i chyba dzisiaj na tyle. A później to... Patrzcie, jak tam się huśtają. Mówię, sorry, że tak mówię, po pierwsze, ale jestem chory, po drugie, że <clears throat> dopiero co wstałem, bo wstałem, ubrałem się i już od razu poszłem do hybrydek, co otworzyć, do papug, jeszcze sobie nie pojadłem nic. Tak, oj, wypadło mi. No dobra, nic się nie stało. Jeszcze muszę dokupić takie pitka, ponieważ tu pękło mi. I tu takiej drabinki nie mają. Ale się kłócą tam, uch. No. Bo mam mało pamięci. Dobra, już jestem, <clears throat> bo mam dużo pamięci, za mało pamięci. Dobra, zakładamy. No i co? Żegnam się z wami. No. Dobra, ja już wszystko ogarnąłem. Dzięki, że byliście. Zostawcie łapkę w górę i suba. Na razie. Elo.